Jest przegryw. Przegryw to można powiedzieć taka ostateczna forma kolesia, który wziął sobie rok przerwy. Tyle że odróżnia się w tym, że w przeciwieństwie od niego przegryw nie ma żadnego planu na przyszłość. Gościu, co bierze sobie rok przerwy, przynajmniej udaje, że ma jakiś plan, a przegryw zaakceptował już swój los. Jego życie to stuprocentowy autopilot. Żyje on zazwyczaj u rodziców w piwnicy, śpiąc na jakimś spiździałym materacu, z którego rusza się tylko wtedy, kiedy przesiada się do komputera. Brat zasypia kiedy chce, nie chodzi do pracy, a jego dzień składa się głównie z grania, oglądania seriali i scrollowania TikToka. Ziomek żywi się odgrzewanym żarciem z mikrofali lub ewentualnie okazjonalnym hot dogiem z żabki. Zazwyczaj jak się go spytasz, co tam u niego, to wciśnie ci on jakiś kit, że pracuje on nad czymś ważnym, albo zacznie ci japować pod uchem o jakichś pomysłach na biznes, które zobaczył gdzieś na TikToku. I najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że tego typu ludzie nie byli nawet jacyś słabi w szkole, mieli dobre oceny i w ogóle, i gdyby taki koleś chciał, to na luzie by sobie znalazł pracę bez problemu. Tyle że jego głównym problemem jest lenistwo i poważne, ale to poważne uzależnienie od Ligi Legend. Następny jest wygryw. W swoim życiu chociaż raz będziesz mieć sytuację, w której oglądasz sobie telewizor albo scrollujesz Instagrama i nagle wyświetla ci się osoba, którą kiedyś znałeś. I okazuje się, że absolutnie udało jej się w życiu. Mówię tu o byciu aktorem, piłkarzem albo generalnie jakimś człowiekiem sukcesu. Kiedyś siedział z tobą w jednej klasie, a dziś brat żyje dosłownym życiem celebryty, udzielając wywiadów i pozując do zdjęć na czerwonym dywanie. Dobra, może trochę przesadzam, ale to, że jakaś osoba, którą kiedyś znałeś, zostanie chociaż trochę popularna, jest więcej niż prawdopodobne. I ty w tej sytuacji masz zazwyczaj dwie opcje. Pierwsza jest taka, że zazdrościsz mu sukcesu i kończysz siedząc w jakimś pubie, mówiąc coś w stylu: chodziłem z nim kiedyś do szkoły. A opcja numer dwa jest taka, że wspierasz go na każdym kroku w jego sukcesie i kto wie, może będziesz jak ten jeden kolega Ronaldo, co dostaje od niego wszystko za darmo. Jak widzicie, życie po szkole średniej może wyglądać różnie. Dla jednych to start dorosłości, dla innych kontynuacja edukacji, tylko bez dzwonka na przerwę. I nieważne, czy pracujesz w gułagu po dwanaście godzin dziennie, czy też po prostu się opierdalasz. Wiedz tylko, że to jest twoje życie.